Hej ludzie, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Autyźm i witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku z T F dwa i nie byłem pewien, czy nagrywa mi się dźwięk, więc chciałem szybko sprawdzić. I witam was w nowym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj odcinek będzie nie tyle poświęcony gameplayowi, e, po prostu gram sobie, aby coś było w tle, prawda? Aby nie było nudno, a że jest to T F dwa, no to wiadomo. O kurde, jakiego laga złapałem. E, słuchajcie, to będzie odcinek bardziej informacyjny. Coś typu e, podsumowanie dwa tysiące szesnastego roku i e, moje, że tak pa-, że tak powiem, plany na rok dwa tysiące siedemnasty. Mam nadzieję, że taka forma odcinku się wam spodoba. Jeśli chodzi o mój komentarz, e, no czasami trzeba takie odcinki zrobić, takie, e, informacyjne, aby, abyście wiedzieli, co jest grane i o co chodzi. Kurde, ten scout. Nie trafiam go. Okej, zacznijmy od, e, od pierwszej rzeczy. E, czekajcie, czy to jest spy? Nie, bo zachowuje się jak spy. E, dobry typek. Zacznijmy od pierwszej rzeczy. O, po publikacji mojego ostatniego odcinka, który był chyba, em, chyba w sobotę, bo od soboty, nie, czekajcie, w sobotę stuknęło dwa tysiące widzów na moim kanale. I niecały tydzień później e, jest was już ponad dwa tysiące sto, więc nabiliście ponad sto subskrypcji w e, niecały tydzień, za co jestem wam serdecznie, e, jestem ser-, serdecznie wam wdzięczny za to i bardzo wam za to dziękuję, bo jak macie podtrzymać taką pasę, to ja kurde no nie miałbym nic przeciwko temu. Jezu, tak się tego <laughs> skauta wystraszyłem. E, sto subów na, na, na niecały tydzień, na pięć dni to jest naprawdę mega dobry wynik. E, może dojdziemy kiedyś do takiego, e, stanu, że sto subów to będzie dziennie. Nie miałbym nic przeciwko temu. O kurde, ten medyk. I słuchajcie, teraz przejdziemy do trochę takiej innej części. E, jak możecie zauważyć pewnie teraz na zdjęciu, e, w pewien <laughs> dzień nagle miałem minus piętnaście tysięcy wyświetleń na filmach. Jest to dość sporo, e, jest to dość duża liczba. E, I dlaczego tak się stało? Gdy średnio dziennie mam, e, około tysiąc wyświetleń, e, około sześćset, siedemset, nagle jest minus, minus piętnaście tysięcy. To co to się mogło stać? A ja wam już tłumaczę. Usunąłem wszystkie filmy, które moim zdaniem nie pasowały do tego kanału, albo mi się po prostu nie podobało ich wykonanie, tak jak je zrobiłem.
Dobra, ten spy mnie denerwował. Usunąłem wszystkie filmy, które mi się nie podobały, e, z których nie byłem zadowolony, więc e, może był jakiś film, który wam się podobał, ja go usunąłem. No, usuwałem filmy, które były bardziej popularne, mniej popularne. E, wiecie, no po prostu usunąłem te filmy, z których nie byłem zadowolony. E, jak możecie zauważyć, mam o wiele mniej filmów na kanale. E, no ale niestety no, taką decyzję podjąłem, gdyż nie wszystkie materiały mi się podobały. E, dlatego mam tak bardzo minusowy e, przyrost wyświetleń w ten dzień. E, zupdate'owałem wszystkie playlisty, które są na moim kanale. E, jak możecie zauważyć, e, oczywiście te, które pozostały, bo wiele usunąłem. Em, więc e, dodałem opisy do nich, e, posegregowałem filmy. Myślę, że całkiem spoko, spoko rzecz, jakiego nie trafiłem. Kurde. Em, co jeszcze? Odnośnie streamów. Myślę, że streamy będą odbywały się e, w trzy czwarte wypadkach e, z kamerą. E, nie wiem, czy będę nagrywał wszystkie filmy z kamerą i tak dalej. Powiem wam, że wydaje się to być takie głupie i dziwne, ale e, to nie jest takie proste wziąć i siedzieć przed kamerą i do niej gadać. E, to jest e, nowe doświadczenie dla mnie. E, tak samo jak nowym doświadczeniem było na początku ko- komentowanie tego, co się dzieje na ekranie. Na początku przychodziło to z pewną trudnością, e, brakiem e, słów, e, plątaniem się, chociaż to nawet mi się jeszcze zdarza. No ale wiecie, o czym pewnie mówię. E, więc jeśli chodzi o nagrywanie z kamerą, powinniście mi dać trochę czasu, abym e, mniej więcej to sobie ogarnął. A że streamy są takie lightowe i takie, gdzie nie trzeba tak wszystkiego, nie trzeba być takim bardziej spiętym, w sumie sam nie wiem, co chcę powiedzieć, ale chodzi mi o to, że streamy są takie lżejsze niż filmy nagrywane na YouTube'a, gdzie no, jest trochę inaczej, prawda? Więc uznałem, że na razie jak będzie kamera, to na streamach, e, które najczęściej są wieczorami, e, ponieważ wtedy mam najwięcej czasu na streamowanie. Jak ja tego meda nie trafiłem? I teraz typ myśli, że jest fajny. Wystrzelaj się. Kurde. Eee, zawsze będę was informował o tym, że robię streama. Eee, będzie to e, taki krótki filmik na YouTubie, coś podobnego jak już widzieliście. Eee, coś takiego będę wysyłał i gdy stream będzie, gdy stream się zakończy, to będę ten film usuwał. Także to kolejna informacja. Mm.
Co by wam tu jeszcze powiedzieć? Dziękuję wam wszystkim za donaty, które mi dajecie. Jeśli są e, to donaty na streamie, to za, za, za to, to w ogóle wam bardzo dziękuję, bo kurde, tak sobie przeanalizowałem, to ostatnio to jest takie dziwne, że, że tak powiem, wpłacacie pieniądze osobie, której praktycznie nie znacie. E, I, do, i macie do niej e, większe lub mniejsze zau- zaufanie. E, czekajcie. Dobra, tego medyka chciałem zabić, bo ten scout i wszyscy byli ciągle leczeni. E, za, za donaty steamowe, e, paypalowe, znaczy w sensie w skrócie to, z, to donacje na, na Twitchu. Jestem wam bardzo wdzięczny za nie, bo um, łącznie, bo niektóre rzeczy sprzedaję, prawda? Wymieniam. Um, <laughs> ten source się zabił od tego niewidzialnego spaja. <laughs> um, I mam w planach e, pomału zacząć upgrade'ować swój komputer, e, a konkretnie kartę graficzną, ponieważ moja zaczyna być już trochę, trochę stara i już niestety nie jest na gwarancji i się zaczyna psuć, co mi się bardzo nie podoba. Często wyskakują mi na niej błędy. Ehm, I to jest e, rzecz, na którą pomału zaczynam zbierać. Już pełne fundusze na nią mam. Plus e, wszystkie pieniążki, które dostałem od was z donate'ów na Steamie, na Twitchu, e, to sobie e, siedzą dalej na moim koncie. E, I w końcu mam nadzieję, że będę mógł je przeznaczyć na jakąś fajną e, nową kartę graficzną, która dzięki, dzięki której mógłbym na przykład streamować w lepszej jakości e, i tak dalej, i nagrywać lepsze materiały. No bo wiadomo, czym lepszy sprzęt, to, to materiały są lepsze. Um, oczywiście nie mówię, że moja karta jest jakaś zła, ale no niestety gwarancja już jej e, nie zobowiązuje, a zaczyna mi się psuć. A co za tym idzie, że pewnie naprawa tej karty graficznej <laughs> byłaby e, w połowie, do połowy taka jak cena nowej karty. E, tak samo można zobaczyć to na przykładzie T F A. Ciągle są wypuszczane nowe aktualizacje. E, gdy ta karta była nowa, to um, T F na całkiem na najwyższych możliwych ustawieniach chodził mi w ponad dwustu F P S-ach. No dzisiaj na tych samych ustawieniach, co grałem kiedyś. E, znaczy no po prostu testowałem, jak gra chodzi na najwyższych ustawieniach. To niestety T F chodzi mi w około sześćdziesięciu. O kurde, ale ten mi wyładował. W ogóle zauważyć możecie, że pewnie mam trochę inny głos i tak się łamię czasami, to jest mega denerwujące. Ale jest to spowodowane tym, że się przeziębiłem. <laughs> Się przeziębiłem ee, i... Chodź tu, Francuzie. I przez to brzmi jak gówno i w sumie wyglądam jak gówno, także przez to taki sponiewierany i w ogóle jestem. No ale tak się, tak się zdarza, prawda? No, czasami trzeba się rozchorować. To nasz scout jest, no, to oni go zabiją.
Oj, ale on sobie H P naładował. Kurde. No nie. Um, nie wiem, na czym teraz stanąłem. Także pomału będę się brał za upgrade mojego komputera. Głównie spowodowane jest to tym, że <laughs> niestety karta graficzna mi się psuje. E, następnie co bym wam chciał powiedzieć, niech się zastanowię. Miałem zamiar zrobić sobie taką listę rzeczy, o której chciałbym was poinformować, ale niestety nie zrobiłem jej, ponieważ nie miałem kartki pod ręką z długopisem i e, <laughs> no nie miałem jak tego zrobić, co trochę jestem na siebie zły, bo zawsze łatwiej się gada, jak się wszystkie myśli e, poskłada do kupy i potem tak ciągiem gada. No ale dobra, mniejsza z tym. Em, zaraz coś wymyślę, co wam chciałem powiedzieć. Hmm. Jak ten demo wygląda, jak jakaś kobieta <laughs> w tych włosach. Chyba mówiłem, albo nie mówiłem. Dzisiaj wieczorem prawdopodobnie sobie postreamujemy, czyli jest to piątek trzynastego. Dobrze słyszycie, dzisiaj jest piątek trzynastego. Jezus Maria, mamy Rusków. <laughs> um, Dzisiaj wieczorem sądzę, że sobie postreamujemy albo C S K, albo T F A, albo H jeden Z jeden. Bardzo dawno nie grałem w, w Hizi. To byłby headshot, gdyby ten go nie wystrzelił. Ktoś umarł. Więc y, od razu was y, na, na tego streama zapraszam. Kurde, ile ich tu jest. Oj, gdybyś był wyższy w skauciku, to byś głowę wy, wywalił. No kurde, nie mogę go trafić. Dobra. Ajajaj. Gdybym wylądował, to jeszcze może bym go trafił. Wiecie już, forma nie ta co kiedyś. Tak kiedyś pisałem. W sumie ciekawe, czy byście chcieli taki film, który opowiadałby mniej więcej o mojej historii z T F-em. Bo ona jest bardzo, moim zdaniem, ciekawa. Mogę wam od razu tak w sumie zdradzić, że w T F-a gram od sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Jest to trochę... No ty frajerze, z medykiem to co tak latać możesz. Kurde. W sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku zacząłem grać w T F A. I o tym, jak wyglądała <laughs> w dużych apostrofach trzeba to przyjąć, to co teraz powiem, szczeble mojej kariery, jeśli chodzi o T F A. No bo wiadomo, trochę, trochę w niego grałem. No demo, cykasz się? Cykasz się, prawda? Widzi kropkę może. Lol.
Albo to Polaczki może. Zabrałem mu dwie apteczki. Dobra, ruskich dzieci trzeba wyciszyć zaraz. Ajajaj. No widzicie, aim już nie ten sam. No kurde, takich strzałów nie trafiam. O mój Boże. No patrzcie. Aha, tu jest soldier jeszcze koło mnie. Niestety już forma nie ta co kiedyś i takie łatwe strzały nie siadają. Um, nie wiem, co mam jeszcze wam powiedzieć. Jakbyście mieli na przykład jakieś pytania do mnie odnośnie tego, co teraz mówiłem, wam opowiadałem, to, to z chęcią je poczytam i wam odpowiem. E, o, e, na przykład e, chciałbym otworzyć się na inne gry. Na przykład e, nagrywać inne gry, nie tyle co ciągle T F i raz na jakiś czas tam nagrać C S A czy coś tam. Chciałbym, aby mój kanał się rozrastał i wchodziły na, na, na YouTube'a w moim wykonaniu inne produkcje. No i znowu mi się głos zaczyna <laughs> łamać, bo kurde, no tak to jest, jak się przeziębicie. Um, myślę, że to byłoby całkiem ciekawe. Nagrywanie innych gierek. E, sam bardzo bym chciał ponagrywać jakieś gry inne. Niekoniecznie T F A, bo ciągle T F A nagrywać to wiecie. Ja swego czasu grałem tak, aby tylko tryhardzić tą grę. Patrzcie, pięć H P, no kolejny headshot, gdzie, kiedy, gdzie, gdzie nie zabiłem. Ehm, nagrywanie na przykład The Foresta. Co byście na to powiedzieli? The Forest gra, które, którą bardzo lubię. Niekoniecznie mega dobrze znam, jeśli chodzi o mechanikę, ale wiem, że dodali zakończenie na przykład do The Foresta ee, i próbować przejść tą grę. Byłoby to całkiem spoko opcja. Ładnie, Pyro. Boję się tego demo. Jakiś spy do mnie strzela. On ma chyba Deadringera. Ajajaj. O nie, no ten to będzie mnie fokusował non stop. Tyle razy już mu heada strzeliłem, tylko szkoda, że go niestety nie zabiłem. O, zobaczmy na naszego snajpera. Eh, o! <laughs> Strzelaj! No nie. O, było blisko, niestety nie wyszło. Um, wiecie, co jeszcze chciałem sobie kupić? Tak w sumie teraz myśląc, tak jak zacząłem wam gadać o mojej karcie graficznej, która się psuje, kupiłbym na pewno nową klawiaturę. I na pewno nie Razerową. Bo Razerowa niestety jest strasznie głośna, jej switche są niemiłosiernie głośne. O, jeszcze przywaliłem łapą w mikrofon, e, więc e, na pewno bym ją zmienił. Dobra ludzie, myślę, że taki odcinek, gdzie trochę pogadałem na temat, coś zmieniłem, co się stało, głównie jeśli chodzi o te usunięte filmy, z których nie byłem zadowolony. Taką decyzję podjąłem i te filmy są już nie do odzyskania. Usunąłem je w skrócie około sto filmów, jak nie więcej. Eee...
No. No i tyle myślę. Jak macie jakieś pytania, to wpadajcie dzisiaj na live'a. Mogę z wami trochę pogadać. E, myślę, że to byłaby całkiem e, fajna inicjatywa. Tak porozmawiać sobie trochę i tak dalej. Em, o kurde, powiem wam, że właśnie popatrzyłem do okna i tak <laughs> zaczął niemiłosiernie sypać śnieg. No ja już chyba wiem, dlaczego się przeziębiłem. <coughs> Słyszę się po moim głosie, jaki on jest tragiczny, Boże, jak ja dzisiaj zacznę dużo gadać na streamie, to, to będzie totalna klapa, jeśli chodzi o, o to o gadanie. Eee, śnieg zaczął sypać niemiłosiernie. Śnieg spadł u mnie tak około tydzień temu. Eee, trzymał się przez jeden dzień, potem stopniał. <laughs> Eee, ale teraz sypie tak, jakbym normalnie w Zakopanem gdzieś siedział. Normalnie może wam pokażę, może zrobię wam zdjęcie gdzieś e, śniegu tutaj u mnie. E, chociaż nie wiem, czy na zdjęciu będzie widać, jak on tak e, sypie. Prędzej może jak spadnie, to wam pokażę. Zobaczymy, ile centymetrów śniegu będzie. O, chodź. A, frajer od tyłu mnie zabił. Dobra, myślę, że nie ma co przeciągać. Zapraszam was do, e, na streama mojego. Pamiętajcie, aby sprawdzić rzeczy, które dodaję do opisu, bo tam znajdują się naprawdę fajne rzeczy. Tak jak na przykład T F-owy Jackpot. W sumie właśnie o nim coś chciałem wam powiedzieć. Ale to była jedna z rzeczy, o której sobie zapomniałem i nie powiedziałem. E, gdzie możecie sobie pograć. E, tak, tak jak w C S-ie, prawda? Tylko że to, się, że to, że to są itemki z C F-a. Dobra, nie będę przeciągał dalej. Ja was zapraszam na streama. Dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.
We're back from the dead, dead, dead.